Moja przygoda z żeglarstwem zaczęła się 17 lat temu za sprawą moich rodziców, którzy zapisali mnie do szkółki żeglarskiej. Było to naturalnym krokiem, ponieważ moi rodzice kiedyś pływali turystycznie i tak krok po kroku przez lasera trafiłam na 470, na której pływam do dzisiaj.
U mnie było trochę odwrotnie, nie zaczynam od optymista jak Agnieszka. Zaczynam od windsurfingu. Cóż, od urodzenia mieszkam nad morzem, od rodziców z opowiadań wiem, że od wody nie mogli mnie oderwać, więc zapisali mnie na obóz letni w Sopocie. I tak zaczynam od klasy UKS. Przechodziłam po kolei też krok po kroku wszystkie klasy windsurfingowe, kończąc na RSX-ie i 2 lata temu przeszłam na klasę 470.
Poznałyśmy się na Mistrzostwach Polski 2 lata temu. Ja akurat skończyłam współpracę ze swoją poprzednią załogantką, wykonałam telefon do swojego trenera. On odzwonił do mnie 10 minut później, czekając już z nową dziewczyną. I tak w ten sposób poznałam Natalię po raz pierwszy. Start w duecie to bardziej udręka.
<laughs> Tak naprawdę bez jakiejś sympatii, przyjaźni nie dałoby rady pociągnąć. W naszym wypadku lubimy się i się dogadujemy na łódce i myślę, że możemy zajść daleko, osiągać duże sukcesy.
No, trzeba dodać, że razem w roku spędzamy 250 dni, także jednak to porozumienie jest bardzo ważne. Program Energa Sailing zaczął działać w zeszłym roku, jednak tylko w 4 województwach. Od tego roku również Szczecin został włączony do tego programu. Jako że my reprezentujemy szczeciński klub, no i jesteśmy najlepszymi zawodniczkami z klasy 470, zostałyśmy wyłonione na patronów naszego regionu.
Jako patronki Energa Sailing chciałbyśmy zarazić dzieci i podzielić się swoim doświadczeniem z żeglarstwem.
470 jest bardzo fajną klasą, na której mogą pływać osoby mniejsze, takie jak ja i większe jak Natalia. W ten sposób możemy się wzajemnie uzupełniać. Dla nas w żeglarstwie najważniejszy jest szacunek do sił natury. Tak naprawdę żeglarstwo nie istnieje bez wody i wiatru. My na łódce staramy się okiełznać zarówno wiatr i wodę, jednak trzeba sobie zdawać sprawę z naszych umiejętności i liczyć siły na zamiary. Często w warunkach trudnych, silnego wiatru, wysokiej fali, bezpieczeństwo jest najważniejsze.